Witam was wszystkich w grze Terraria. Gra Terraria została wyprodukowana przy-, przez firmę Relogic. No i ona be-, i filmiki z Terrarii będą wypuszczone tak w weekendy. Jak widzicie, przed chwilą sobie stworzyłem mojego skina nowego, bo jakbym tego włączył, to bym miał tam wszystko, wszystko co mam na moim świecie. Stworzyłem też przed chwilą świat, żeby was nie zanudzać. O ten, ten świat Terraria, o ten. To jest mały świat. Znaczy, bo jak stworzymy nowy świat, jak go nazwiemy, chyba albo przed nazwaniem, jest opcja, czy ten świat jest mały, ma, ma być mały, średni czy duży. Ja sobie wybrałem mały, to jest tak na potrzeby let's playa, żeby was nie zanudzać, więc zaczy-, zaczynamy. No, mamy na razie tylko jeden przedmiot. No, znaczy dwa przedmioty mamy, ale mój fail. Już mi tak łeb też boli, jestem chory, przepraszam za to. Za, za, jak, jest, jak jestem chory, to nagrywam, ale jeśli chcecie filmiki, to no, będę je robił, choć nie wiem, czy chcecie. Ale taką potrzebę, potrze-, potrzebę zrobiłem. No, jak widzicie, przed chwilą sobie zebrałem grzybka i zbieram drzewo. No, drzewo jest bardzo potrzebne. Tak jak w Minecrafcie. No właśnie, Terraria jest lustrzanym odbiciem Minecrafta. No, ten tunel kiedyś zwiedzimy. No i tak o. Mm. Co mogę powiedzieć? No, Terraria będzie wypuszczana w weekendy, a Rayman raczej co drugi dzień. Czyli w poniedziałki, w środy i w piątki. Terraria zamierzam wypuszczać w soboty i w niedzielę. Lecz no nie wiem, czy się spisze. Coś dużo tych waz tutaj widzę. Już jest trzy. No, wazę możemy chyba tylko... Czy to, co jest w wazie, możemy tylko wydobyć tym y, młotkiem. Choć nie wiem do końca, wolę nie ryzykować. Aha, ten taki koleś... Y, no tutaj to co zaraz... O, ten koleś co do nas idzie... No chyba zaraz wpadnie do dziury. <laughs> No, mówiłem. Ten koleś, który wpadł przed chwilą do dziury, to jest tak jakby pomocnik z początku, taki, który pomaga. O, jest slime.
Coś mogłem ich znaleźć teraz. Na tym małym świecie. No, ze slimy... Slimy z początku trzeba dużo zabijać, ponieważ z nich wypada taki żel, a z tego żelu i z jed-, znaczy, znaczy z jednego żelu i z jednego patyka robimy pochodnie. No, które dają nam światło. Bo jak jest ciemno, to się potwory respią. Chyba. Raczej tak, ale nie wiem do końca. Bo wiem, że potwory też przychodzą z takiej... Mają takie miejsce określone. Tam jest taka fioletowa ziemia i tam jest strasznie ciemno. No więc... Jak mówiłem, to potrzebujemy dużo drewna z początku. Ja sobie tak lubię na początek stack zebrać, choć chyba nie będę miał tutaj stacku, bo nie będzie mi się chciało. No więc... Jak zbierzemy drewno, to z niego zrobimy craft boxa. A, a jak postawimy craft boxa, to zrobimy drzwi i całą tam resztę. No, najlepiej ścinać te wysokie drzewa, e, drzewa, ponieważ z nich wy, e, wypada najwięcej drewna. Nie bójcie się, drzewa rosną, co że będą to wyższe, więc jak niskie bierzecie, to nic się nie stanie. Aha, wiecie dlaczego tak kopię? Ponieważ tam chyba jest woda. No, tam na pewno jest woda, ale wolę, wolę to sprawdzić. Widzicie, pod drzewem nie można kopać. Znaczy, ten klocek pod drzewem. Ale... Aha, i nasz skin jest na trzy, trzy kropki wysokości i dwie szerokości. Więc sami widzicie. W wodzie nie można postawić pochodni, tylko w wodzie tak. Mam taki, taką technikę, o. Taką technikę, że stawiam akurat, robię takie dwa klocki. Znaczy jak jestem w wodzie, to klikam dwa klocki y, na prawo albo na lewo od siebie. O, idą slajmy. Na prawo albo na lewo od siebie, potem je zamurowuję, żeby wody tam nie była. A potem odmurowuję ten drugi klocek. No wiem, wiem. Mógłbym zaraz ten drugi klocek odmurować, ale tak już się, się nauczył i tak już robię. No, grzybki nam dodają... O, następny grzybek właśnie. Grzybki nam dodają jedno serduszko chyba. Nie wiem, postaram się sprawdzić na koniec filmiku. Hmm. Jak mówiłem, slajmy trzeba dużo z początku zabijać. I chyba slajmy was nie atakują, dopóki wy go nie zaatakujecie, ale... No nie potwierdzę tego, ani temu nie zaprzeczę, bo nie wiem do końca. Zbieram sobie grzybka. No, z grzybków można zrobić, znaczy z grzybków i z menzurki można zrobić taki eliksir, który dodaje chyba całe, wszystkie serduszka. Znaczy, nie możemy mieć zero serduszek, bo wtedy yy, zabijemy się. Więc jak mamy końcówkę życia, końcówkę ostatniego serduszka, to chyba on nam wszystkie doda, nie wiem do końca.
Ja w tą grę niedawno zacząłem grać. Wiem, jak się robi yy, stół alchemiczny. Po prostu craftbox albo stół i na nim kładziemy menzurkę. I wtedy będzie stół alchemiczny. Lecz nie wiem, nie wiem skąd zdobyć menzurkę. Jeśli byście mogli, naprawdę pomóżcie, powiedzcie jak. O, trochę, te, trochę dużo tych materiałów surowców. Znaczy, trochę dużo tych surowców tutaj jest. Tych cenniejszych, bo surowców to jest naprawdę... Ten świat jest cały z surowców. Ale tych takich cenniejszych, czyli copper, a po polsku to miedź, albo iron, a po polsku to żelazo. Jeśli, jeśli dobrze powiedziałem. No i tutaj chyba zrobimy nasz pierwszy domek. No, mamy też grzybka tam. I te drzewa chyba zetnę, jeśli zdążę. Bo znowu zapomniałem sobie yy, zegarka nastawić. Ale nie wiem, zobaczę, czy zdążę. O, leci niebieski slime. Slime. No, niebieskie slimy, tak samo jak zielony, też nam da, dają taki żel. Chyba. Wiem, że każdy slime, znaczy losowo slimy dodawają, znaczy dawają nam pieniądze, albo, albo pieniądze z kopra, czyli z miedzi, miedziane pieniądze, albo żelazne pieniądze, albo chyba złote pieniądze, nie wiem do końca, ale te złote chyba są najcenniejsze. Nie wiem, jeszcze nigdy złota nie miałem, miałem, miałem miedziane pieniądze i srebrne pieniądze. I też miałem srebro i miedź, jak teraz widzicie. W następnym odcinku, no choć jeszcze nie będzie koniec, ale widzę już ile mam czasu, już mam osiem minut. No, mówię ile mam czasu, bo ja nagrywam no life, czyli najpierw nagrywam, tak z głosem z gry, a potem, no, a potem po prostu omawiam, komentuję i tak dalej, i tak dalej. Więc chyba nie jesteście za, yy, więc chyba nie macie nic za złe. To jest moja technika, lecz taki problem, problem, że no life nie można grać na multiplayer. Lecz nie martwcie się, w Terrarię na multiplayer właśnie niestety, niestety nie mogę grać. Próbowałem ostatnio z kuzynem i coś się dzieje, że jakiś błąd mi wyskakuje z Terrarii, ale poczekamy, zobaczymy, może znowu, może jakoś się naprawi. No tutaj sobie zbudujemy naszą pierwszą chatkę. No właśnie. Czemu w jaskini? No w jaskini po pierwsze to jest najłatwiej zbudować, znaczy może nie najłatwiej, bo trzeba dużo kopać, a potem zamurować to, żeby znaczy zamurować jakimś materiałem oprócz ziemi, bo jak widzicie, o, W ziemi porasta trawa, a trawa jak, o, do góry nogami, widzicie, jest trawa. Jak trawa będzie do góry nogami i będzie miała przestrzeń, to z niej zrobią się liany, a liany zasłaniają światło, po prostu nawet nie można na niej, na nich nic postawić, po prostu przeszkadzają. I też od dołu jak będzie trawa, to będzie rosła trawa. Nie mogę powiedzieć liany, bo liany do góry nie, nie rosną, tylko na dół, tak? Więc sami widzicie. No, takie mam... Nie wiem czemu, ale teraz jak zacząłem nagrywać, to mam takie brzydkie slowdown. I też ciężko mi się wybiera różne przedmioty, ale to może też być spowodowane tym, że mam słaby komputer. No i przepraszam też za to, że znowu zapomniałem ściszyć dźwięki z gry. To nie wiem, jak mi będzie słychać. No i tego. Teraz kładziemy craftboxa. No w craftboxie, jak powiedziałem, możemy zrobić wszystko. Dosłownie wszystko. Znaczy, może nie wszystko. Możemy w nim zrobić młotek. No, młotek na początku już trzeba robić. Możemy zrobić drzwi, choć... Znaczy, ja zawsze robię drzwi. Choć możemy drzwi zastąpić jakimś, nie wiem, materiałem. Ale będziemy musieli go ciągle wydobywać i tak dalej, i tak dalej. No więc młotek jest wam potrzebny, bo jak nie mamy młotka, to nie możemy... Nie możemy ani pochodni zdjąć, ani, ani craftboxa, ani drzwi. Może, no chyba, że rozwalimy klocki wokół tego, to to już się nie będzie utrzymywać. O. Zrobiłem ten miecz już przy okazji drewniany. No widzicie, teraz sprawdziłem, że grzybek dodaje jedno serduszko całe. Więc to chyba będzie koniec, tylko postawię sobie drzwi. Nie będę nic ruszał od, od pożegnania się z wami, nie będę nic ruszał, po prostu będę tak nagrywał z wami. Więc na razie. Nie wiem, czemu to jest czarny ekran, ale naprawdę na razie, cześć, komentujcie, subskrybujcie, no i oceniajcie. Jeżeli wam się to będzie podobać, to dobrze, a jeśli nie, to wiecie, kciuk w dół, no i tak dalej, i tak dalej. Więc cześć.